Witamy w recenzji Lego Legends of Chima. Dzisiaj będziemy gadać o LD Plus z Lego Chima Magazyn. To jest Razcal. Za darmo go dostajemy. Limited Edition. Bla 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 bla. Figurka to Razcal. Skoro tak pisze z na przodu. Figurka to fajna. Ma trzy tutaj. A zbroj Razcal otrzymuje taką, nie wiem, jak to się nazywa, takie jakieś ostre. To jest takie zrobione z gumy. Jakiś kryształ tam. Fajnie to się składa. I łatwo możesz dodać do łapki. To fajna figurka. Plus, że jest za darmo, bo przychodzi w tym magazynie za darmo, bo to pisze free ton. No. Sorki, ja nie mogę znaleźć pierwszy magazyn, bo ja się dopiero to akurat zobaczyłem w sklepach, jak była druga dopiero. Tam, jak była druga, jak to się nazywa? No, magazyn. Ale dzięki za oglądanie. Zobaczymy się później. Pa.